Jak powiedziałem, że wyniosę choinkę, to ją wyniosę. Nie trzeba mi o tym co pół roku przypominać. No tak, to oczywiście taki żart. Tak mógłby powiedzieć jakiś niezdyscyplinowany mąż. Natomiast ja jestem mężem zdyscyplinowanym, wiem, co do mnie należy. Święta minęły, żona choinkę pozbawiła ozdóbek, bombek, łańcuszków i tym podobnych, więc ja jako mężczyzna wziąłem na siebie to zadanie i rzeczywiście choinkę wyniosłem. Ale wyniesienie choinki to dopiero połowa sukcesu. Coś z tą choinką trzeba zrobić. Mieszkańcy bloków, mieszkańcy miast nie mają zbyt dużego wyboru, po prostu wynoszą choinkę w miejsce do tego przeznaczone, czyli gdzieś koło śmietnika i już służby miejskie, służby oczyszczania, firmy wywożące śmieci zajmują się dalszym ciągiem tego procesu. No taka ciekawostka, fajnym rozwiązaniem jest to, że niektóre choinki trafiają do zooparków, bo niektóre zwierzątka bardzo podobno lubią sobie przekąsić takie nawet wyschnięte choinki. Jeśli jednak ktoś ma ogródek przydomowy, działkę, mógłby pomyśleć nad tym, żeby jednak tą, jakby nie było, masę biologiczną, gałązek, nawet uschnięte gałązki choinki, wykorzystać w sposób bardziej, powiedziałbym, pożyteczny. Ci, którzy oglądali moje wcześniejsze filmiki, wiedzą, że mam u siebie na działce taki kącik, który nazywam kącikiem borówkowym. Borówki są to rośliny generalnie kwasolubne, a z tego co wiem, to gałązki iglaków, gałązki w naszym przypadku choinek, czyli jodeł czy świerków, taką rolę zakwaszającą tą ziemię pełnią. Także ja jak co roku, a już od wielu lat mam w domu choinkę taką, no nie sztuczną, tylko właśnie jakąś tam ciętą. Postaram się wykorzystać te gałązki właśnie do wyściółkowania tego miejsca, gdzie mam borówki amerykańskie. Bohaterka tegorocznych świąt dostarczona na miejsce. Jest to jodła, już całkowicie wyschnięta. Gałązki się kruszą, osypują, łamią. Dostarczona w miejsce mojego właśnie kącika borówkowego, że tutaj spadające igły nie będą mi specjalnie przeszkadzać. Co więcej, jest to miejsce, w którym te igły, suche gałązki posłużą jako element po prostu ściółkowania tego miejsca.
Żeby pociąć tą choinkę na mniejsze części, posłużę się sekatorem, takim sekatorem kowadełkowym, służącym do przecinania właśnie grubszych gałązek, a tam, gdzie sobie ten sekator już nie będzie radził, po prostu użyję pilarki elektrycznej Stihla, którą już nieraz wykorzystałem nawet w tym miejscu, żeby tą ulenę skrócić. No nic, koniec gadania. Czas przystąpić do roboty. No dobrze, niżej gałązki są grubsze. Czas zmienić narzędzie. Posłużę się pilarką elektryczną. Oczywiście kwestia zabezpieczenia oczu. Obowiązkowa, bezpieczeństwo i zdrowie najważniejsze. Poziom oleju został już sprawdzony. <clears throat> Olej jest do pełna. Lekki luz na łańcuchu jest zapewniony. Myślę, że możemy działać. <clears throat> To by było na tyle z obcinaniem gałęzi. Został pieniek, który też potnę na mniejsze kawałeczki i postaram się go potem wykorzystać po podeschnięciu. No może jako element wsadu do kominka. Chociaż nie powinno się palić oczywiście gałęziami roślin czy drzew iglastych, bo mają one więcej substancji, które po prostu zanieczyszczają kominek. Ale jak się wrzuci tam takich kilka elementów, to myślę, że nic wielkiego się nie stanie. I potem jedyne, co zostanie, to rozdrobnienie tych gałązek na jeszcze mniejsze części. I tak jak mówiłem, choinka została pocięta na mniejsze gałązki. Teraz te mniejsze po prostu potnę na drobne kawałeczki sekatorem, starając się, żeby te gałązki upadały tutaj na całym obszarze, gdzie mam borówki, żeby pełniły rolę takiego elementu ściółkującego to miejsce.
A oto już efekt końcowy. Gałązki, myślę, że w miarę równomiernie rozrzucone w formie ściółki w miejscach, gdzie rośnie borówka. I w ten oto sposób, działając proekologicznie, materia organiczna w obiegu zamkniętym trafi w jakiś tam sposób z powrotem do naturalnego środowiska. A jakie Wy macie pomysły na pozbywanie się świątecznych choinek? <laughs> Jeśli macie jakieś oryginalne, fajne pomysły, chętnie bym się z nimi zapoznał. Piszcie w komentarzach. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.